Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu. Teraz dzisiejszy to chyba będzie taki, takie pierwsze wrażenia po dwóch tygodniach, więc coś tam, coś tam już mogę powiedzieć. No i takie, jak to się podobało i trochę ponarzekam, ale to raczej pod koniec. Dobra. No to tak zaczynając, to mam parę takich, takich niespodziewanych rzeczy, które tutaj takie odczuwam albo coś takiego w tym pobycie w Chinach. No bo myślałem sobie, jak tu wyjeżdżałem, że generalnie, no wiecie, no Chiny daleko, kurde, więc z jednej strony trochę dziwnie, a z drugiej strony jak się oglądało filmiki, no to tak się wydawało, że e, w ogóle nie ma problemu, wszystko na chillu, wiecie, angielski, można się dogadać łatwo, szybko, sprawnie i wygodnie. No a rzeczywistość jest trochę inna, w sensie mm, jest bardzo bezpiecznie i to nawet trzecia w nocy, chodzenie po mieście w ogóle nie ma żadnego problemu. Po mieście, czy po kampusie, czy po czy gdzieś tam przemieszczanie się metrem. No metro kończy się o dwudziestej czwartej, ale przemieszczanie się Didi, czyli takim chińskim Uberem, to w ogóle nie ma czegoś takiego, że człowiek się boi albo że, że strach wyjść na ulicę, albo coś takiego. Nawet jest bezpieczniej niż u nas. Eee, I nie jest to spowodowane ilością policji, w sensie w tych turystycznych miejscach ona jest, jest jej dużo. Ale w miejscach takich, czy na kampusie, czy po prostu gdzieś na mieście, jak się chodzi, to nie ma tych patroli w nocy. Więc to jest po prostu taki, tak, takie otoczenie, tak się człowiek czuje. A z kolei też zapomina się, jak się ogląda te filmiki w internecie i tak dalej, wszystko, się zapomina, że to jest jednak, kurde, kompletnie inny kraj, inna kultura i że e, to ma znaczenie. I że po angielsku to tutaj mówią studenci i to nie wszyscy. E, część chyba w ogóle się wstydzi mówić po angielsku. W sensie nie to, że boi albo że nie lubi, tylko po prostu się wstydzi. W sensie na przykład jak e, znajomi teraz mamy jakieś projekty, musieliśmy się łączyć w grupy i znajoma szukała sobie grupy Chińczyków, no bo ona musi tam e, dbać o to, o średnią. No to na przykład Chińczycy mówili, że nie, bo oni się nie czują komfortowo rozmawiając po angielsku i że oni są tylko z Chińczykami, mimo że przedmioty, na których jestem i wszystkie, znaczy wszystkie, na których jestem, są po angielsku i tam są normalni Chińczycy, no tak jak u nas na studiach, nie? No ktoś ma studia polskie, może też iść chodzić na angielskie wykłady, ale tutaj oni nawet nie chcą próbować pogadać po angielsku, nie? W sensie no jakby no u nas, jak już się jest w tej klasie, no to się gada po angielsku, ten projekt, no to wiadomo, coś tam po polsku, ale jak przychodzi ktoś zagraniczny, no to się mówi po angielsku, to nie jest żaden problem. No tutaj jednak jest taka bariera trochę czegoś takiego. Kolejnym spostrzeżeniem jest to, jak W inny sposób oni patrzą na różne problemy. E, I to widzę zwłaszcza na zajęciach, no bo w sumie wtedy mam z nimi kontakt taki, gdzie oni wy, się wypowiadają swobodnie, jakby może się od nich, od nich coś dowiedzieć, bo tak to na ulicy to ciężko pogadać z tymi Chińczykami właśnie. To oni bardzo patrzą z takiej perspektywy kulturalnej, czy różnic kulturowych, bo to było na International Business, no to tam mieliśmy case studies z L'Oreal, czy i tam ekspansji międzynarodowej, nie? I dlaczego wybrali akurat te kraje w takiej kolejności i tak dalej. I ja zawsze patrzyłem na to ze strony wszystkich przyczyn czysto ekonomicznych, tak? Jakby no, że duże rynki, coś tam wiadomo, takie bardzo przyziemne rzeczy, e, no i takie całkiem ważne dla takich kierunkach ekonomiczno-biznesowych. A oni patrzą, i to bardzo dużo, znacząca ich część patrzy z takiej perspektywy właśnie kulturowej, że o, tutaj jest jakby bliższa kultura, tu łatwiej, z Europy to do Stanów najpierw, no bo w sumie taka sama kultura albo bardzo podobna. I takie, i jednak widać to, to, ten kolektywizm, którym się oni cechują według badaczy, że on faktycznie tutaj jest, że oni tak bardzo patrzą na to wszystko grupowo e, i z takiej e, perspektywy, jak grupa, jak jakaś społeczność e, się czuje, jak się odbiera, jakie są między nimi różnice. Więc jest to bardzo ciekawe doświadczenie, bo ja zawsze to pomijałem. A tutaj trochę jednak e, jest w styczności i kładłem też na to nacisk. To też widziałem, że jak o tam się odpowiadało właśnie, to, to profesor bardzo rozwijał właśnie te różnice kulturowe, więc nie wiem, czy oni tak tutaj ich uczą, czy oni tak po prostu się myślą, ale myślę, że z myśleniem, <laughs> e, ale moim zdaniem to jest związane z tym myśleniem jednak tym takim grupowym i tym wychowaniem. Też na zajęciach z etyki e, profesor mówiła, e, bo tam przedstawiała no, takie początkowe zajęcia, przedstawiała uniwerek, siebie i tak dalej. No i mówiła, czym jest etyka i na przykład e, na każdym z kampusów, znaczy na każdym z college'y, przepraszam, są takie banery i każdy e, college ma tam swój herb, ma swoje e, i ma swoje motto. I właśnie ona w, e, zwracała uwagę na to motto i każdy z nich mniej więcej odnosi się do tego samego, czyli żeby kształcąc siebie samego, jakby doprowadzając siebie do, per, do perfekcji, do takiej e, doskonałości, móc jak najlepiej, żeby to było e, środkiem dla celu służenia wszystkim innym, jako społeczności, jako pewnie Chińczykom, e, w dalszym świecie, w dalszym, dalszym znaczeniu pewnie całej ludzkości, ale że jakby e, tutaj oni są bardzo tak nastawieni, że oni muszą się sami doskonalić po to, żeby faktycznie e, wspomagać całą społeczność, a nie tylko swoje osobiste cele. No i jakby miałem to na zajęciach, to nie jest jakby coś szokującego, bo na zajęciach było dokładnie to samo w Polsce, jak byliśmy, ale jak się człowiek z tym nie zetknie, to kompletnie inaczej się to sobie człowiek wyobraża. Tutaj jednak wszędzie to jest, te motta są wszędzie, na każdym koledżu, po całym kampusie porozwieszane. Mm, profesorowie o tym mówią, te zajęcia są trochę o czymś takim.
Więc e, i tak ci Chińczycy tak się zachowują. Nie wiem, jak to opisać, bo to ciężko opisać, ale jak się chodzi po mieście, to ci Chińczycy jak taki e, zbiorowy organizm się zachowują. E, są czasami takie e, filmy czy takie teorie, że e, wszyscy ludzie są taką jedną wielką zbiorowością, nie? Albo takie te umysły rojo, roju, czegoś, czegoś takiego, że pszczoły myślą, że tam jest jeden mózg w tym całym roju, e, a każdy z nich jakby dostarcza dodatkowych informacji. I trochę ci Chińczycy się tak zachowują, co, no, co jest ciekawe, po prostu coś innego niż u nas. U nas każdy jest jednak nastawiony na swoje własne, e, swoje własne cele życiowe i jakieś decyzje, podejmowanie ich. E, kolejna rzecz to to, że są mega pomocni. To już pewnie, nie pamiętam, ale chyba już mówiłem na którymś tam, e, e, na którymś tam odcinku albo jakimś filmiku, że no o co się ich nie spyta, to każdy nie ma problemu, od razu pomoże. Jak nie umie po angielsku, to wyciąga tłumacz. Jakby jest komunikacja, jest pomoc i też jest taka, nie że jest doraźna, tylko jest taka, że przeprowadzi człowieka przez cały proces. Więc oni jak już się ich o coś spyta, to oni czują się chyba w obowiązku, żeby ci, ci pomóc, tak? E, przejść przez cały proces, żeby wszystko zrozumieć, żeby wszystko dobrze przeszło. E, więc to jest bardzo spoko, jak się jest e, osobą z zewnątrz właśnie. E, I my się śmialiśmy z, z, ze znajomymi, że trzeba to wykorzystywać jak najbardziej. <laughs> Że jak już się jest gdzieś, to, i to trzeba się ich po prostu pytać. E, no i wtedy tam, czy na migi, czy, czy, czy tam mówiąc ze sobą po angielsku, e, oni faktycznie można jakby zrobić to, co się chce, tak? Więc jakby to też jest, e, to jest bardzo pomocne e, i przydatne, jak się tutaj jedzie. Czy nawet na wczasy, czy coś takiego, czy na, na urlop. E, tak, to jest kolejna rzecz. Teraz może fragment trochę z narzekaniem, e, bo w, ostatnio nagrywałem takiego dłuższego vloga o tym uniwersyteckim życiu, to było trzeciego, no to dzisiaj mamy ósmy, więc pięć dni minęło. I e, mieliśmy składać papiery o residence permit, czyli taki e, kolejna rzecz e, biurokratyczna, która pozwala e, jakby osobom z zagranicy, e, przyje-, którzy przyjechali już do Chin, wielorazowo wjeżdżać i wyjeżdżać z Chin, bo ja na przykład mam taką wizę, że mogę raz tylko wjechać, jak wyjadę, to już nie mogę wrócić, tak? E, I to jest krótsza wiza studencka, ta dłuższa e, też ma tylko jeden wjazd, ale do tej dłuższej trzeba złożyć ten residence permit. Do mojej nie trzeba, ale babeczka nam powiedziała z, z tego, z uniwersytetu, że warto złożyć, bo w sumie często się zdarza, że się udaje. No a Jednak jak się jest tak blisko Hongkongu i Makao, to już by się przydało to zobaczyć, a nie odkładać na kolejny raz. E, więc też to składaliśmy, tylko że właśnie tutaj nie wiem, czy to jest brak organizacji, czy brak przewidywania pewnych rzeczy, bo e, i raczej skłaniałbym się ku, ku tej drugiej rzeczy, bo oni są mega zorganizowani. Wszystko jest jakby wydzielone w sylabusach, cały jest rozpisany semestr, co jest na kiedy, jakie są czytania do zrobienia, jakie są projekty, kiedy są grupowe zajęcia, jakieś prezentacje i tak dalej. Wszystko już jest, już jest rozpisane na samym początku i tylko tam jest adnotacja, że mogą podlegać drobnym zmianom, tak? Ale to nie jest tak jak u nas, że jest sylabus, ściana tekstu, z którego nic nie wynika i dowiadujesz się od profesora. Tylko tutaj już jest wszystko rozpisane tak naprawdę. Więc, a z tym residence permit to było coś takiego, że mieliśmy w sobotę składać te papiery, podania, no, czy tam w piątek i już było, to było ustalone, że tam od którejś godziny do którejś można przychodzić z tymi papierami wszystkimi, bo tam oczywiście skan paszportu, skan wizy, e, health check, coś tam, coś tam i tak dalej. Tych dokumentów chyba było z osiem, które trzeba było przygotować. A potem, no i potem trzeba to było złożyć i jakby o tyle było fajnie, że e, wzięli dwóch e, urzędników z urzędu po prostu tego imigracyjnego i ich zakwat-, usadzili ich w jakimś pokoju i wszyscy mieli tam iść, jakby składać te papiery. Ale przez tajfun e, i cofnęli, jakby zrobili to dzień wcześniej, w dniu tego samego, tego samego dnia, w którym się odbierało health checka. A żeby składać residence permit, to trzeba było mieć e, kopię health checka. I wszystko to zrobili zamiast na jakąś rozsądną czasowo, to zrobili to od czternastej do siedemnastej na dwustu studentów zagranicznych, którzy nic nie wiedzą, bo sami ci z uniwersytetu nie są do końca pewni nigdy, bo jest tyle tych papierów, że już człowiekowi się myli po prostu. Każdy mówi inne rzeczy. Od zdjęć jest, zdjęć wymiarów to są chyba z trzy. Wtedy jakby, że nie ma tak, że jest jedno zdjęcie, jeden wymiar zdjęcia do dokumentów w Chinach, tylko do każdego dokumentu jest inny rozmiar. I potem idź się dogadaj z Chińczykiem przy, w drukarni, czy tam w, u fotografa, który sam nawet nie wie, no bo on się nie zajmuje tym codziennie. Jemu się wydaje coś innego, ty mówisz coś innego i koniec końców no, zdajesz się na niego, no bo nie, nie, no, on to robi, tak? Więc był całkowity chaos. Jeszcze był, jeszcze większość osób miała zajęcia, bo to był czwartek. W piątek no to już większość ma wolne, ale w czwartek były zajęcia, więc ja na przykład opuściłem jeden wykład, no bo po prostu nie zdążył, tak? No jakby jak tam potem zobaczyliśmy, to chyba pięćdziesiąt minut już byłem, jak skończyłem to robić, a byłem całą czterdziestominutową przerwę, to nie było tak, że ja sobie tam przyszedłem późno, czyli dziewięćdziesiąt minut zajęło mi złożenie tego wszystkiego, bo musiałem pójść odebrać health check, pójść zrobić jego kopię. Oczywiście był cały problem, bo nikt nie wiedział, jak obsługiwać. Na szczęście jakby, że trzeba było doładowywać, to doładowanie trwało.
I tak dalej, więc to było, e, to nam to zajęło dużo czasu. Wypełnianie tych formularzy. Było to mega dziwne, że ja na przykład dostałem jeden, tam trzy formularze, które miałem wypełnić, z czego jeden nie miał oficjalnej pieczątki, a oni mi to dali jako dobrą rzecz. I potem napisane jest na group czacie, e, sprawdźcie, czy macie pieczątki, bo, bo są konieczne, inaczej nie będzie w ogóle rozpatrywany ten wniosek. Jakby o co chodzi, nie? Kompletnie. E, I robienie tych kopii samemu, zamiast oni po prostu, gdzie oni przez, przez, przez nich przeszły te wszystkie tak naprawdę dokumenty, tak? Bo jakby oni nam dawali te dokumenty, oni je zbierali i nam rozdawali, więc nie wiem dlaczego nie mogli oni sami zrobić tych kopii. Było to było o wiele prostsze i szybsze i byłoby za, mniej zamieszania. I jeszcze brak, nie wiem, czy po prostu ich zaskoczyła ilość studentów, jakby, nie wiem, nie wiedzieli, że będą mieli dwustu studentów z, z wymiany, którzy będą składać podania o to, jakby o tą rzecz, bo dali dwóch urzędników na dwustu studentów e, w jakimś małym pokoju i nas ustawili w kolejki. No i jak to Erasmusy, no to wszyscy zaczynają gadać tam z ludźmi, bo ich się tam znają, poznają i tak dalej, nie? A ci, że o, cicho, cicho, bo się nie mogą skupić ci urzędnicy i coś. Ale to oni nas wsadzili w ten jeden pokój, zamiast nas ustawić w kolejkę na korytarzu. Eee, I ty, to dwójka urzędników do obsługi tego, jeszcze zamiast trzech godzin to się okazało, że piszą na czacie, ej, chodźcie szybciej, bo e, okazuje się, że oni to sobie pół godziny wcześniej chcą iść. A ludzie są na wykładach i jakby a tutaj nie ma, jakby tutaj z wykładami jest trochę inaczej, że trzeba jakby na nich siedzieć, tak? I raczej nie jest mile widziane, jak ktoś wychodzi w trakcie tak, tak znikąd. Plus jeszcze wcześniej dali nam informację, że sama rzecz to sam proces zajmuje dwie minuty, czy tam pięć, nie? No tylko, że pięć razy dwieście, no to się robi z tego kawał czasu. Eee, więc e, właśnie nie wiem, czy to jest brak przewidywania, bo raczej to nie jest brak organizacji, no bo tak jak mówię, jakby normalnie wszystko jest zrobione, ale chyba nie, nie przeliczyli, że to nie rośnie linijnie, liniowo, tylko wykładniczo ogarnianie większej ilości, większej grupy ludzi. Więc, e, więc to było, to jest, to był ten fragment naszego narzekania, znaczy mojego narzekania, e, bo tam się jeszcze śmialiśmy właśnie z, ze znajomymi, że no, tacy niby Chińczycy, wszyscy tak autorytarnie, a nie potrafią, kurde, e, ogarnąć tego dwustu, dwustu osób, żeby złożyły jakieś tam papiery. E, więc tak. E, no i co? Mm, No ten weekend to był taki, e, no teraz się kończy, będę szedł na jakiś tam trening z siatkówki do college'u, bo tam będą jakieś próby, są testy. A chciałbym się dostać, bo wtedy bym miał cotygodniowo jakiś trochę ruchu, bo tak to, to jak się człowiek siedzi w tym, na tym kampusie, no to wszystko jest blisko, więc niby można w każdej chwili iść, ale że wszystko jest blisko, to w sumie się nie chce, no bo można iść w każdej chwili, więc po co się akurat zbierać i spieszyć teraz? Jak się wraca do tego pokoju, no to już się z niego, znaczy nie to, że nie chce się wychodzić, ale po prostu już tak się człowiek siedzi po tych zajęciach i tak, a już ten zaraz późno, ciemność się robi o szóstej, jakby świątek, piątek czy sobota cały rok, więc jakby też jest, odchodzi ten element, że można wyjść dłużej, jest trochę dłużej słońce, tylko od razu jakby już trzeba mieć, e, latarnie się odpalają i tak dziwnie się gra. O dziewiętnastej, a już jest ciemno. No teraz jest, szarówka się robi, a jest siedemnasta trzydzieści. Nie? siedemnasta albo osiemnasta? Bo... No nie wiem. Żadna różnica, tak? Ale no jakby już się robi ciemnawo, a wcale nie jest tak późno. Eee, czy coś jeszcze? Pojeździliśmy trochę po mieście, byłem w tym, e, wleciał vloga z, z muzeum. E, w pionie jest tym razem, bo, bo zapomniałem, żeby nie wiedziałem, że będę robił taki długi. Bardzo fajne rzeczy, e, za darmo, no i tam jakby więcej info będzie w tym filmiku, nie będę, nie będę tyle gadał o tym. E, byliśmy na jakimś karaoke, e, mega spoko było, aczkolwiek piwa są dla dzieci kierowców tutaj wszędzie, oprócz sklepów, bo są zero dwadzieścia pięć takie buteleczki, więc e, ani to, ani się napić, ani posmakować i tak w sumie dziwnie. A, i, a piwo ma tutaj trzy i pół procent. To jest średnia, e, średnia piwa, a niektóre mają pięć procent, więc niektóre to mają tam typu dwa czy coś takiego. Więc też tak dziwnie. Alkoholi takich mocnych się nie da znaleźć. Jest jakiś e, rosyjski sklep z, z takimi, w sensie z rosyjskimi artykułami. No to tam jest regały wódki i tak dalej, ale tak to w sklepach to ciężko. I drogie jest, więc tutaj raczej piwo i soju e, z takich drinków, e, a w ogóle to rzadko alkohol piją i raczej tutaj się to herbatą poją, bo te kawy też tutaj ciężko uświadczyć. No chyba że w Starbucksie. E, tak, no teraz no to już się zaczyna takie akademickie życie, coś tam się trzeba poczytać, porobić. Eee, jakiś tam learning agreement muszę pozmieniać, bo mi się, e, bo pozmieniałem sobie kursy, więc też coś takiego. E, no i w sumie to nie wiem, czy coś jeszcze powiedzieć. Pogoda jest trochę lepsza po tym tajfunie, bo jest chłodniej, ale tylko teraz, bo i cały przyszły tydzień ma być trzydzieści pięć stopni znowu. Także wracamy do tego, co było. Nie mogę się doczekać, że będzie trochę chłodniej.
e, żeby można było normalnie wychodzić i się nie musieć chodzić z takimi wiatrakami. Ja nawet sobie kupiłem taki przenośny wiatrak po prostu, bo żeby jakiś przepływ powietrza, bo trochę wieje, ale z tą wilgocią to po prostu bez tego to, bez tego to ciężko jest. Mm. No i co? No i chyba tyle. No, Adrop się kończy w przyszły, przyszły tydzień, bo jest wolny trochę, więc sobie stwierdziliśmy, że przedłużymy i jedziemy do Szanghaju. I tam Suzhou i coś tam, więc też będzie odcinek specjalny. <laughs> Wyjazdowy taki. Eee, no, takich jeszcze praktycznych rzeczy, jakby ktoś się kiedyś wybierał. Komarów jest mnóstwo i ich nie widać. W sensie jest, siedzę sobie i potem nagle wracam do pokoju i widzę, że jestem pogryziony. I to są takie jakieś małe i mugga średnio działa, zwłaszcza jak jest cieplej, bo ona po prostu spływa z potem i tyle. I jakby nie, nie za dużo pomaga. Ta w rolce jest lepsza. Gotówy to nie ma sensu tutaj brać generalnie, bo gotówka to relikt przeszłości tutaj, w sensie wszystko jest Alipayem, a że do Alipaya da się podłączyć karty międzynarodowe, to spoko, aczkolwiek też jest pewien problem, bo nawet jak się ma te karty międzynarodowe, to nie wszyscy kupcy, bo tutaj się tak mówi, nie wszyscy kupcy przyjmują te karty międzynarodowe. Na przykład teraz próbowaliśmy kupić bilet do samolot przez chińskie strony po prostu, nie przez jakichś pośredników i je po prostu się nie da, tak, nie akceptują tego. Na Pinduoduo rzadko, ale się zdarza, że ktoś nie, nie chce tych kart międzynarodowych, ale do takiego codziennego życia typu, że już ma się bilety kupione i tylko pójść coś zjeść, kupić sobie coś do picia, czy tam w sklepie, czy nawet na jakieś zakupy do centrum handlowego, to w ogóle w zupełności wystarcza i jest bardzo przydatne. Też ten Alipay i WeChat, no to są takie dwie główne rzeczy, gdzie tam po prostu jest wszystko w tych aplikacjach. Jakby nie trzeba w sumie nic innego. Z WeChatem jest absolutnie wszystko. Są karty lojalnościowe, e, obsługi klienta jakichś linii lotniczych, e, kurde, płatności, no jakby taki messenger też jest wbudowany, Reelsy są, no jest po prostu absolutnie wszystko, oprócz TikToka, no bo TikTok jest oddzielnie, jest TikTokiem. No a na Alipayu jest na przykład Didi, czyli ten Uber chiński, e, karta do metra, e, jako do bilet po prostu się wklepuje numer telefonu, tam się go potwierdza i jest taki jeden Q R kod w tej aplikacji, gdzie po prostu się skanuje przy wejściu i przy wyjściu i on tam nalicza, ile się przejechało. A i tutaj kupowanie biletu wygląda tak, że idzie się do automatu, można tam zapłacić, jak się nie ma tej, tego Alipaya. Staje się ten zielony żeton, a zielony żeton się dostaje potem, jak się wybierze końcową stację. Nie, nie ma jakiegoś czasowych, tylko po prostu trzeba sobie zobaczyć wcześniej, gdzie się jedzie i trzeba od razu wybrać tą końcową stację, więc to jest coś, coś innego, coś ciekawszego.
Mm, interfejsy stron internetowych chińskich są bardzo średnie. Spodziewałem się lepszego, e, lepszej budowy tych stron, w sensie dla takich, dla tych end-userów. Że jakieś przyjemniejsze, wiadomo, takie bardziej zachodnie, że już takie są faktycznie dopracowane, ale tutaj lecą tak na surowo. W sensie chyba w ilość po prostu idą. No jakby da się z tego korzystać, no ale nie jest to przyjemne i, e, i ciężko się czasami połapać. I bardzo rzadko są opcje po angielsku na tych stronach, co też jest strasznie wkurzające, no ale jak się ma wtyczkę na przeglądarce, to jest, no jakby da się żyć, tak? No i w sumie tyle. Zrobiłem sobie jakieś podsumowanie kosztów życia. Nie wiem, czy może wstawię, zobaczymy. Ale tak wychodzi, że za posiłek to tak z trzydzieści juanów, czy piętnaście złotych. W sensie na kampusie, bo na mieście to tam. Na mieście w sumie tyle samo, bo to nie ma jakiejś dużej różnicy. No coś takiego. Mm. No i w sumie tyle chyba tak naprawdę na dzisiaj. Coś tam więcej, no to mówię, w przyszłym tygodniu tam jedziemy, więc pewnie stamtąd będą vlogi. No a na szczęście już się skończyły, znaczy no jeszcze musimy odebrać te residence permit, więc zobaczymy, czy się uda, czy nie. E, ale to już będzie koniec e, właśnie tych wszystkich formalności, także uff, bo naprawdę bardzo jest to biurokratycznie, mozolne są te procesy i czuję się, że to jest taki po prostu moloch administracyjny, tak, że jakby jak u nas się wydaje, że w urzędach jakby jest dużo urzędników i że w ogóle, że jest strasznie dużo formalności, to polecam spróbować coś ogarnąć w Chinach, bo w urzędzie jest po prostu koszmar. Ilość dokumentów. Jest rządowy dokument potwierdzający, że zrobiło się zdjęcie o poprawnych wymiarach i on, i on jest ważnym dokumentem przy składaniu jakiejś aplikacji, w sensie jakichś dokumentów, tak, żeby składaniu wniosków, że trzeba mieć po prostu, to nie jest paragon, tylko to jest po prostu oddzielny dokument, po, po jakby, który pokazuje, że osoba, jakby yy, marka, która zrobiła to zdjęcie, to znaczy firma, yy, zrobiła je zgodnie z, wymog- z wymogami yy, administracyjnymi. Więc to, to pokazuje poziom po prostu sformalizowania całych tych wszystkich procesów. Więc tak. Czymś takim przyjeżdża poczta i wszystkie przesyłki na, na kampus. A zapalili właśnie światła, bo, no bo zaraz zachód słońca. A jest szósta, tak jak mówiłem. Także tak, to ode mnie wszystko chyba dzisiaj. I jakieś tam pewnie shorty będę wrzucał, no bo z takiego codziennego życia to za dużo się nie dzieje, tak? Pewnie będę musiał się niedługo zgadywać z tym, z profesorem moim, żeby e, zrobić, e, się ogarnąć z tą pracą. E, ale spoko to wygląda, coś tam sobie zacząłem robić, także nie ma dramatu. E, no i tyle.
Także e, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. E, dziękuję za, za oglądanie. Matko, dwadzieścia pięć minut. Chyba najdłuższy mój e, filmik. Subskrybujcie, lajkujcie, szerujcie i tak dalej. E, a tak serio to ściskam wszystkich mocno i do zobaczenia w następnym roku. Nara!